Witam Państwa serdecznie. Ostatnio mówiliśmy o historii Zamku Kolskiego, o tym, jak powstał, z jakich części się składał, jak został zbudowany, kto go zbudował, przypuszczenia prawdopodobne na ten temat od tych najstarszych części zamku, czyli tej wieży mieszkalno-obronnej, po te później powstające, dobudowywane już po śmierci, prawdopodobnie po śmierci Kazimierza Wielkiego, którego za głównego twórcę naszego zamku się uznaje, ale historia zamku trochę bardziej była skomplikowana i więcej władców było zaangażowanych w jego powstanie niż sam Kazimierz Wielki. Dzisiaj będę mówił o tym, jak toczyło się życie na zamku, jakie ważne wydarzenia historyczne były związane z tą budowlą, no bo wiadomo, no same mury zamkowe, baszta, zabudowania <clears throat> były ważne do dzisiejszego dnia, pozostałe stanowią taką nierozerwalną część krajobrazu naszego miasta, ale bardzo mało wiadomo na temat wydarzeń, które odbywały się na samym zamku. Tak jak wiemy wszyscy, zamek, tak jak i miasto Koło, było miastem królewskim, zamek też był królewski, powstał też z inspiracji, z inicjatywy króla czy królów kolejnych, więc na pewno musiał być związany z ich działalnością. Sam król Kazimierz Wielki, tak jak mówiłem w poprzednim naszym spotkaniu, nie doczekał, jakby nie doprowadził budowy zamku do końca. Tak historycy przypuszczają, że zamek został dokończony już po jego śmierci. I najprawdopodobniej no, nic nie wiadomo na temat tego, żeby król Kazimierz Wielki tutaj kiedykolwiek w Kole przebywał. Prawdopodobnie nie miało to miejsca, ponieważ samo miasto lokowane 1362 rok, no zamek, prawdopodobnie początki zamku trochę wcześniejsze niż miasta, <clears throat> natomiast samo powstanie zamku w całości, tworzył się on w czasie, kiedy miasto też powstawało.
Natomiast król Kazimierz Wielki zmarł w 1370 roku, czyli okres jest niezbyt odległy między powstaniem miasta i zamku a śmiercią króla. <clears throat> Zresztą w tych wszystkich dokumentach dotyczących króla Kazimierza Wielkiego, właściwie u Jana Długosza dopiero pojawia się informacja o tym, że wśród tych wszystkich budowli, które powstały dzięki Kazimierzowi Wielkiemu, jest wymienione miasto Koło i zamek Kolski przede wszystkim. Natomiast w innych dokumentach nie pojawia się <clears throat> koło jako inwestycja zrealizowana przez Kazimierza Wielkiego. Pierwszym królem, który tutaj zaczął pojawiać się w Kole dosyć regularnie, był jeden z naszych największych królów, związany w naszej historii, wszystkim nam związany ze zwycięstwem pod Grunwaldem, czyli król Władysław Jagiełło. On zaczął kontynuować takie regularne objazdy swojego państwa coroczne. To był taka forma rządzenia, zarządzania państwem, też łagodzenia takich sporów wewnętrznych, bo wiadomo, że to państwo właściwie dopiero, królestwo dopiero powstawało, odradzało się po tym, jak zjednoczył je ojciec Kazimierza Wielkiego, a później doprowadził całość tego dzieła do skutku król Kazimierz Wielki. Więc praktycznie corocznie król Władysław Jagiełło wiosną opuszczał Kraków i udawał się w taki objazd po terenie części właściwie swojego państwa, bo przecież było Wielkie Księstwo Litewskie jeszcze, taką unią połączone personalną, wtedy nie jeszcze państwową, tylko poprzez osobę władcy z koroną. I objeżdżał Wielkopolskę, Kujawy i praktycznie w czasie każdego z tych objazdów corocznie na przełomie lipca i sierpnia pojawiał się w Kole, gdzie przebywał tak od 1 do 3 dni. W Kole też tradycyjnie się kończył objazd króla po Wielkopolsce i tak na początku jesieni przez Łęczycę król wracał z powrotem do Małopolski. Pierwszy raz Władysław Jagiełło, taka wzmianka pisana, dokument, który potwierdza pobyt Władysława Jagiełły w Kole, jest to rok 1392. No i oczywiście same te wizyty królewskie w Kole, możemy się domyślić, że miały bardzo taki widowiskowy charakter, bo król wjeżdżał, cały ten orszak królewski zresztą składał się z kilkudziesięciu osób. Król przeważnie podróżował konno.
Natomiast oczywiście towarzyszyły mu takie wozy, które przewoziły całe zaopatrzenie dla króla, również kancelaria królewska z księgami, z pieczęciami też z królem podróżowała, aby mógł król na miejscu również wystawiać dokumenty. Zresztą kilka tych dokumentów, czy kilkanaście nawet, zostało przez króla Władysława Jagiełłę w Kole wystawionych. Akurat one nie dotyczyły samego Koła, tylko innych miejscowości, innych przywilejów, ale miejsce wystawienia figuruje Koło. Można się domyślać, że przypuszczać, nawet to jest przypuszczenie graniczące z pewnością, że w czasie tych pobytów Władysław Jagiełło przebywał na zamku, mieszkał na zamku, tak można powiedzieć. Oczywiście miasto witało go również, tak jak powiedziałem, te wjazdy króla do miasta były bardzo widowiskowe, bo sam król z samym orszakiem to już było dosyć imponujące widowisko. <clears throat> Natomiast oczywiście same władze miasta, mieszkańcy witali króla. Król też w czasie tych pobytów w Kole, oprócz tego, o czym jak tu wspomniałem wcześniej, wystawiał różne dokumenty, różne przywileje dla różnych osób, które też często przybywały tutaj do Koła, aby u króla uzyskać właśnie te potwierdzenia. <clears throat> Natomiast też rozsądzał różne sprawy sporne, które nie potrafiono załatwić tutaj na miejscu. Trzeba było udać się do tej najwyższej instancji, jaką był wtedy król. <clears throat> Taką najważniejszą datą właściwie z tych pobytów króla Władysława Jagiełły w Kole, zapisana w takim politycznym życiu Królestwa Polskiego, jest 1433 rok. To jest taka kilkudniowe, to świadczy też o znaczeniu miasta Koła i o znaczeniu Zamku Kolskiego, na którym przebywał wtedy król Władysław Jagiełło, że to miejsce wybrano na taką kilkudniową tajną naradę króla z Radą Koronną, czyli z najbardziej zaufanymi doradcami króla, aby zastanowić się nad sposobami prowadzenia wojny z zakonem. Bo no, tak jak powiedziałem, wszyscy wiążemy i pamiętamy o królu Władysławie Jagielle jako zwycięzcy spod Grunwaldu, natomiast to zwycięstwo pod Grunwaldem nie zakończyło się oczywiście pokonaniem państwa zakonu krzyżackiego w Prusach Wschodnich, bo to państwo było bardzo silne, bardzo dobrze zorganizowane i właściwie to była tylko bitwa pod Grunwaldem, która zakończyła się zwycięstwem. Nawet Malbork nie był wtedy zajęty, w ogóle miasta krzyżackie wtedy nie zostały przez wojska polskie zajęte. <clears throat> No, byliśmy wtedy za słabym państwem, żeby sobie poradzić z tak silnym przeciwnikiem, jakim zresztą państwo zakonu krzyżackiego też miało przecież swoich sojuszników za granicą, bo było cały czas popierane przez papiestwo, przez cesarstwo niemieckie. Także nie było tak łatwo ze względów takich politycznych, dyplomatycznych, polityki zagranicznej go pokonać. Po śmierci <clears throat> Władysława Jagiełły Kolejnym królem oczywiście był Władysław Warneńczyk. On nie przebywał tutaj w Kole ani razu. Taki trochę inny system rządów był za jego panowania przyjęty. Natomiast kolejnym królem, który bardzo wyraźnie, znacząco się zapisał w historii Zamku Kolskiego, właściwie bardziej nawet jak Władysław Jagiełło, to najbardziej ze wszystkich władców, to jest syn Władysława Jagiełły, jeden z najwybitniejszych polskich królów, Kazimierz Jagiellończyk, który bardzo często w Kole przebywał. Dokumenty wskazują na to, że w czasie swojego długiego panowania Kazimierz Jagiellończyk odwiedził Koło przynajmniej 15 razy, czyli bardzo często tu w Kole był. On przyjął też taki system rządów po ojcu, właśnie takiego objazdowego zarządzania państwem, bo tak jak powiedziałem, <clears throat> Władysław Warneńczyk troszeczkę inaczej to za jego rządów wyglądało, nie podróżował tak często po kraju. Zresztą zginął w bitwie pod Warną, stąd jego przydomek. Też taka sytuacja z objęciem tronu przez Kazimierza Jagiellończyka, który w czasie panowania brata był wielkim księciem litewskim. No, nie wiadomo było, czy król Władysław zginął pod tą Warną, czy zaginął, nie znaleziono jego ciała. Różne na ten temat pogłoski krążyły, że się uratował i był taki kryzys troszeczkę dynastyczny, bo Kazimierz Jagiellończyk wzbraniał się przed objęciem tronu, nie wiedząc, czy brat zginął, czy żyje. No, trzeba było poczekać na potwierdzenie tego. Ale w końcu no, sytuacja tak zmusiła go do tego, żeby tron po bracie objął. Najbardziej takim znaczącym pobytem, oczywiście król Kazimierz Jagiellończyk też przybywał do Koła w celach spotkań, narad, rozstrzygania różnych sporów i tak dalej. Natomiast takim najbardziej znaczącym pobytem i świadczącym też o znaczeniu Kolskiego Zamku i o tym, że no, było to miejsce takie, do dzisiaj zresztą jest takie urokliwe i ciekawe, jak często ci, którzy tam przebywają, to właśnie dlatego, żeby odczuć właśnie ten urok tego miejsca. To jest taka ciekawostka, miesięczny prawie pobyt króla Kazimierza Jagiellończyka wraz z żoną, z Elżbietą Rakuszanką. Właściwie pobyt taki świąteczny w okresie Bożego Narodzenia. Spędzili tutaj święta Bożego Narodzenia od 25 grudnia 1475 roku do 25 stycznia 1476 roku. Prawdopodobnie ten pobyt, bo to było też zakończenie objazdu króla wraz z żoną właśnie królestwa, zakończenie tutaj pobytem właśnie na terenie Zamku Kolskiego. Ale nie było tylko związane z samym wypoczynkiem tu w zamku i takim pobytem świątecznym, ale też oczekiwaniem na powrót Orszaku weselnego najstarszej córki królowej Elżbiety i Kazimierza Jagiellończyka, Jadwigi Jagiellonki, która 14 listopada 1475 roku zawarła małżeństwo z księciem bawarskim Jerzym. To takie było bardzo w tamtych czasach wystawne, imponujące. To wesele do dzisiaj w Landshut, gdzie to wesele się odbyło, są takie festyny organizowane na pamiątkę właśnie tego wesela, czyli no, musiało się bardzo znacząco zapisać, skoro do tych czasów się pamięta o tym weselu. I oni oczekiwali właśnie na powrót tego orszaku weselnego powracającego z Bawarii, orszaku weselnego najstarszej córki, ich najstarszej córki. To się zakończyło niestety trochę, można powiedzieć, niebezpiecznie, ponieważ ci weselnicy, którzy powracali z Bawarii przez Niemcy tutaj i dotarli do pary królewskiej, do koła, przywieźli ze sobą zarazę. Nie wiemy, co to była za choroba. W każdym razie kilku z nich zmarło, co oczywiście musiało wywołać zrozumiałe zaniepokojenie, no bo był król i królowa. Też to zagrażało ich życiu. No na szczęście się to skończyło tragicznie dla tych kilku osób, które zmarły w wyniku tej choroby, ale no, królowi na szczęście nic się nie stało i królowej też. W następnych latach, od 1476 roku do 1481 roku, królowie nie przebywali, nie odwiedzali Zamku Kolskiego, ponieważ znalazł się on we władaniu księżny Anny Sochaczewskiej. To ona na tym zamku wtedy zamieszkiwała. No, tak jak mówiłem wcześniej w tym poprzednim odcinku, że taką częścią zamku, która służyła dla celów mieszkalnych, była ta wieża mieszkalno-obronna, która do naszych czasów niestety się nie zachowała. I tam właśnie mieszkała księżna Anna Sochaczewska, zresztą bardzo zasłużona dla naszego miasta i dla jego rozwoju. To też świadczy o pozycji koła, bo ta zamiana, bo można się zapytać, jakim sposobem nagle, skąd się tu wzięła księżna Anna Sochaczewska, skoro miasto było królewskie, zamek był też królewski, a tutaj księżna Anna Sochaczewska, jak sama nazwa wskazuje, była właścicielką księstwa sochaczewskiego i w ramach zabiegów króla Kazimierza Jagiellończyka o związanie Mazowsza z królestwem, ona odstąpiła właśnie księstwo sochaczewskie królowi, w zamian za to otrzymała starostwo kolskie, dożywotnie władanie. Także tutaj no to świadczy o tym, że no, skoro się zamieniła, to znaczy, że to koło i to starostwo i zamek i miasto było na pewno takim bardziej łakomym kąskiem niż to księstwo sochaczewskie. Królowie tu też przebywali w kole, odwiedzali koło, tylko nie mieszkali już na Zamku Kolskim. Do dzisiaj toczą się takie różne rozważania na temat istnienia dworu królewskiego. On istniał w obrębie dzisiejszego Starego Rynku, czyli tam mniej więcej, gdzie stoi ratusz dzisiejszy. To był taki dwór drewniany prawdopodobnie. Pobudowany już pierwsze wzmianki o nim pojawiają się w wieku XIII. Ale wtedy właśnie w tym okresie, kiedy księżna Anna Sochaczewska zajmowała zamek kolski, właśnie najprawdopodobniej służył dla pobytów królewskich tutaj na terenie miasta Koła. Po śmierci właśnie księżny Anny Sochaczewskiej zamek z powrotem stał się miejscem, w którym przebywali królowie i tutaj pojawiało się w historii kilka takich stwierdzeń, które ostatnio historycy obalili, niestety, ale no, trzeba powiedzieć, że no, taka jest prawda historyczna, ponieważ to, co powiedziałem o królu Kazimierzu Jagiellończyku, że był jednym z najwybitniejszych polskich królów, no to faktycznie on doprowadził do klęski zakonu krzyżackiego w czasie wojny trzynastoletniej. To wiązało się z tym, że zakon zaczął przeżywać wtedy taki poważny kryzys po tej klęsce grunwaldzkiej, ale ten kryzys się wiązał też z narastania ucisku poddanych państwa zakonu krzyżackiego, którzy zaczęli się rozglądać za jakimiś lepszymi formami dla siebie. Powstał ten Związek Pruski, który zwrócił się do króla o to, żeby wziął w opiekę poddanych zakonu i że chcą oddać się właśnie pod władzę króla polskiego. Stąd wywiązała się właśnie wojna trzynastoletnia i faktycznie do upadku zakonu przyczynili się najbardziej jego właśnie mieszkańcy, czyli mieszczanie i szlachta mieszkająca na terenie państwa zakonu krzyżackiego. Wojna rozpoczęła się w 1454 roku, trwała do 1466, zakończyła się pokojem toruńskim, w wyniku którego Polska odzyskała dostęp do morza, całe Pomorze Gdańskie z powrotem. Natomiast we wcześniejszych opracowaniach, szczególnie u Rawity Witanowskiego, pojawia się taki barwny opis przyjęcia przez króla na Zamku Kolskim delegacji właśnie Związku Pruskiego, która prosi króla o objęcie ich opieką i dodaje się pod władzę króla polskiego. Ostatnio pani doktor Grażyna Rutkowska obaliła tą tezę. Nie wiemy, skąd Rawita Witanowski <laughs> wziął ten opis i skąd to się wzięło. W każdym razie pani doktor Rutkowska twierdzi, że to nie jest oparte o żadne fakty historyczne. Prawdopodobnie Należy przypuszczać, że jakieś kontakty tutaj ze Związkiem Pruskim i z tym spiskiem antykrzyżackim tu na Zamku Kolskim się odbywały, tylko nie z udziałem bezpośrednio samego króla. Co zresztą jest zrozumiałe, bo dla króla było bezpieczniejsze nie wiązać się bezpośrednio w rozmowy z przedstawicielami organizacji, która by występowała przeciwko sąsiedniemu państwu, no bo to mogło być powodem do zarzutu wobec króla, ale najprawdopodobniej jacyś przedstawiciele, i to wysoko postawieni króla, tutaj spotykali się na Zamku Kolskim z przedstawicielami Związku Pruskiego i uzgadniali posunięcia przeciwko Krzyżakom. To wiązało się z tym, że no, koło było najbardziej dogodnym miejscem do takich spotkań, bo znajdowało się tutaj praktycznie na pograniczu właśnie z państwem Zakonu Krzyżackiego. To też świadczy o znaczeniu tutaj naszego zamku i jego roli. Właściwie zamek taką rolę znaczącą odgrywał do końca panowania Jagiellonów. Później, tak jak już powiedziałem w poprzednim naszym spotkaniu, zaczął tracić na znaczeniu, no szczególnie ze względu na to, że stał się siedzibą już tylko wyłącznie starostów kolskich. Sposób zarządzania królestwem też się zmienił. Królowie już tak często nie podróżowali po kraju, nie potrzebowali też takich imponujących rezydencji. No i też znaczenie militarne zamku zmalało, no bo po klęsce czy po porażce zakonu krzyżackiego już nie było tego zagrożenia bezpośredniego, także nie było potrzeby utrzymywania tu takiej fortalicji, jaką był zamek Kolski. Dla tych naszych starostów też utrzymanie takiego dużego obiektu i nie było ani wygodne, ani łatwe i było to kosztowne, dlatego, tak jak wcześniej powiedziałem, już przenieśli się dosyć szybko do pobliskiego Kościelca, gdzie zbudowali taki dwór, pałac, w którym rezydowali. Zresztą już później dokumenty przez nich wystawiane są wszystkie jako miejsce podawany jest Kościelec. Ale Kolski Zamek nie był, można powiedzieć, już nie przestał być takim znaczącym miejscem dla mieszkańców miasta i okolicy, ponieważ w późniejszych latach też obserwujemy kilka ważnych wydarzeń związanych z zamkiem. No, zawsze trwale był zapisany w świadomości mieszkańców. Zresztą no co się dziwić, bo on do dzisiaj <clears throat> robi wrażenie. Ja tu wymienię kilka tylko takich ciekawszych wydarzeń związanych właśnie z ruinami Kolskiego Zamku. <clears throat> Mamy w przyszłym roku będziemy obchodzić 100. rocznicę odzyskania niepodległości. No wiadomo, że to odzyskanie niepodległości nie odbyło się tak samo z siebie, tylko wymagało też przygotowań, organizacji.
do tego, żeby ten cel osiągnąć w listopadzie 1918 roku. Tutaj i ciekawym takim momentem jest w ramach tych przygotowań jest rok 1917, czyli w tym roku właściwie obchodzimy 100. rocznicę tych wydarzeń. Na terenie koła działała Polska Organizacja Wojskowa, taka konspiracyjna organizacja, której komendantem był Józef Piłsudski, wtedy przebywający w Magdeburgu po tym kryzysie przysięgowym, kiedy odmówił, Legiony Polskie odmówiły, dowodzone przez niego odmówiły złożenia przysięgi na wierność cesarzowi niemieckiemu i cesarzowi austro-węgierskiemu. I ten 1917 rok jest momentem, kiedy właśnie te oddziały Polskiej Organizacji Wojskowej pod dowództwem Adama Borkiewicza tutaj w Kole składają przysięgę na dziedzińcu Zamku Kolskiego. Także ten zamek nasz był tutaj zawsze właśnie związany z takimi patriotycznymi wydarzeniami i znaczącymi dla mieszkańców naszego miasta. I ostatnim takim, można powiedzieć, znaczącym wydarzeniem historycznym, no, które odbywało się na terenie, na dziedzińcu Zamku Kolskiego, to są obchody 600. rocznicy powstania miasta Koła w 1962 roku, kiedy na zamku zachowały się do dzisiaj zdjęcia pięknie udekorowanego zamku flagami narodowymi, kiedy na zamku, ja jeszcze sprawdzam, co tam się odbywało, czy to było jakieś posiedzenie jakichś władz, czy to było tylko takie spotkanie, ale w każdym razie bardzo liczne zgromadzenie, bo na tych zdjęciach widać właśnie spotkanie właśnie tych osób uczestniczących w uroczystościach 600-lecia miasta Koła. No i do dzisiaj zresztą nasz zamek, tak jak mówię, cały czas jest trwale zapisany w świadomości mieszkańców i myślę, że w przyszłości się doczeka jeszcze kolejnych ważnych wydarzeń związanych nie tylko z historią miasta, ale może i Wielkopolski, może i całego kraju, czego pewnie sobie wszyscy życzymy. Dziękuję bardzo.